Cześć! Nazywam się Klaudia Tymkiewicz i jestem psycholożką w trakcie szkolenia psychoterapeutycznego w nurcie poznawczo-behawioralnym. W swojej pracy bardzo często spotykam się z osobami, które mierzą się z trudnościami związanymi z zaburzeniami lękowymi, z zaburzeniami nastroju, z obniżoną samooceną, z perfekcjonizmem i z innymi trudnościami wynikającymi ze stresów dnia codziennego. W relacjach z drugim człowiekiem bardzo ważne jest dla mnie, aby osoby, które do mnie przychodzą, czuły się u mnie wysłuchane, zrozumiane, a żebyśmy też stworzyli wspólnie atmosferę, która jest wolna od jakiejkolwiek oceny. W swojej pracy korzystam z technik poznawczo-behawioralnych o udowodnionej naukowo skuteczności, dzięki czemu osoby, które do mnie przychodzą, są w stanie utrzymać efekty terapii również po jej zakończeniu. Wobec tego, jeśli masz ochotę stawić czoła swoim trudnościom wraz ze mną, to zachęcam Cię i zapraszam Cię do umówienia u mnie wizyty.